Witam Was w pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy używać Arduino. Ja używam Arduino Micro. Będziemy używać diody standardowej, diody L E D, no i jednokolorowej, bo czterokolorowej nie mam. Może kiedyś zrobię film, albo dodam do tego filmu z czterokolorową. Tutaj przycisk, kable męsko-męskie potrzebujemy, rezystor, mo-, mogą być te najsłabsze wszystkie, bo zadziałają do diody, diody nie potrzebują jakichś mocnych rezystorów, no i płytka stykowa. Zaczynamy. Dobra, więc tak, najpierw biorę tutaj Arduino i jeśli chcecie film o podstawach płytki, co to jest G N D, jakie to są oznaczenia, co one oznaczają, to po prostu napiszcie w komentarzu. Zro-, no jak będzie tak, no myślę, że z pięć takich komentarzy, to zrobię taki film. Tu mamy przycisk do resetu. Na razie go nie będziemy używać. Pamiętajcie o alfabecie, to Wam mogę wytłumaczyć w tym filmie, tylko najpierw potrzebujemy, musicie chcieć ten film, pięć osób przynajmniej. Teraz podłączymy sobie diodę. Patrzcie na to, która nóżka jest krótsza, która dłuższa. U mnie tego nie widać, bo się nóżki wyrobiły. Więc możecie, jak Wam się nóżki nie wyrobiły, to patrzycie do środka, tak pod światło. Macie tam y, część większą i mniejszą. Większą część podłączymy do rezystora, mniejszą od razu do Arduino. Teraz bierzemy rezystor, większą część, tu rezystor będzie, o, tu go sobie wypniemy obok. Teraz dajemy <clears throat> do, z Arduino wpinamy G N D. Tutaj sobie podniosę diodę, żeby, albo dobra, tak o. I tu wpinamy to G N D do minusa. Teraz bierzemy kolejny kabel i z minusa wpinamy tutaj do drugiego miejsca, gdzie jest rezystor, żeby przesyłać, y, masę, czyli G N D. Teraz podłączymy sobie, no dioda w sumie, a jeszcze jeden kabel tutaj do drugiej nóżki kabel musi być i jego sobie wypniemy do jakiegoś pinu. Ja sobie wypnę do pinu numer siedem. Teraz podłączamy sobie, no, ostatnią rzecz, tam dwa kable do tej rzeczy są, czyli to jest przycisk, to jest, y, przycisk, to jest przycisk z wbudowanym rezystorem. Jeśli takiego nie macie, no to musicie inny tutorial odpalić. Jak znajdę jakiś, to wam podlinkuję w opisie. Y, no ja mam taki, tylko takie przyciski, więc nie, nie pokażę wam, jak to się robi. Dobra, to teraz podłączamy przycisk. Tu sobie podłączymy minus do drugiej nóżki. Tutaj sobie zobaczycie zaraz, o tak, druga.
Teraz nóżka pierwsza, czyli ta od strony u mnie Arduino. Podłączamy sobie do pinu, ja sobie podłączę do pinu numer dwa. Dobrze wpiąłem, dobrze wpiąłem. No jeszcze tutaj sobie poprawię, o. Przechodzimy do programowania. Więc tak, jesteśmy teraz w Arduino I D E, czyli programie do programowania tego Arduino. Mm. Tutaj złożymy sobie program, potem go wgramy. I teraz potrzebujecie, to jeszcze wam nie pokazałem, potrzebujecie kabel micro U S B, który ma możliwość przesyłania danych i dopiero ten kabel możecie go podłączyć tutaj do Arduino. No, niektóre Arduino mają inne, to wam zaraz pokażę przykłady. I wchodzimy do I D E. I teraz mamy tak, void setup. Tutaj ustawiamy wszystko, czyli wpisujemy na przykład pin mode, czyli y, jaki pin, na przykład dioda, czyli numer siedem. Y, co ma, y, co ma znaczyć dla Arduino, czy Arduino ma do niego wysyłać, czy od niego odbierać sygnał. Wpisujemy przecinek, spacja i wpisujemy, wpiszy, wpi-, wpisujemy output. Teraz znowu pin mode numer dwa, czyli przycisk. Jeśli macie przycisk z rezystorem, nie wiem, co się wtedy wpisuje, naprawdę nie wiem, jak macie przycisk z, jak macie przycisk bez, bez rezystora wbudowanego, tylko musicie sami. Jak macie przycisk bez rezystora, to wtedy nie wiem, co się wpisuje, no naprawdę znajdę wam jakiś poradnik, podać, podlinkuję w opisie, a jeśli macie z wbudowanym rezystorem, tak jak ja, to wpisujemy input, podłoga, pull up. Pamiętajcie, żeby zawsze dawać średniki na koniec, inaczej program nie zadziała. I teraz tak kontrolnie digital write, czyli wyślij sygnał do numeru siedem, czyli diody,
Naprawdę jest niezłe.
przecinek, Numer siedem, przecinek low, czyli że dioda ma się wyłączyć, średnik na końcu i tak skończyliśmy nasz void y, setup. Teraz przechodzimy do void loop, czyli do pętli. Tu wpisujemy tak: if, czyli jeśli warunek, a naszym warunkiem będzie digital write, y, nie write, tylko read, czyli odczyt danych z numeru dwa. Jeśli będzie się równał low, czyli przycisk, tu możecie wpisać dwa ukośniki, to jest komentarz, nie musicie go wpisywać, on nie wpływa na, w żaden sposób na program. Możecie tylko sobie dopisać, jak piszecie długie programy, to bardzo polecam tego używać. Jeśli przycisk jest wciśnięty, tu jeszcze zapomniałem dodać, w tym miejscu otwieramy taką, to nam się nie powinno stać. Teraz wchodzimy sobie tu i wpisujemy digital write, czyli wyślij sygnał do numeru siedem, czyli do diody high, czyli że dioda nam się włączy. Teraz tak, tu nam, tu robimy zamknięcie, wpisujemy else, otwieramy i piszemy a i else, to oznacza jeśli przycisk, jeśli przycisk nie jest wciśnięty, czyli jeśli warunek nie jest spełniony, w naszym, w naszym przypadku warunek to jest przycisk. I teraz wpisujemy sobie digital write numer siedem, przecinek low. Zapomniałem dopisać spacji. Teraz pamiętajcie o tym, żeby ustawić po pierwsze dobrą płytkę. Tu macie w Arduino zrobione przez tą firmę. Ja mam też E S P, taką dodatkową, inna firma. Tutaj mam takie ciekawe moje płytki, w sensie inne płytki, których używam, ale nie w tym odcinku. Wybieramy port, u mnie to od razu wyświetla Arduino Micro COM jedenaście, bo to Wam powinno od razu wyświetlić, jeśli macie kabel do przesyłania danych. Teraz sobie program zapiszemy, w sensie wpiszemy, no, o, no właśnie zapomniałem tutaj średnik, pamiętajcie o średniku. Dajemy upload.
Nie ma żadnego błędu. Tak, na czerwono najczęściej się, yy, zawsze się na początku coś tam wysyła, jakieś wiadomości, ale na czerwono mogą się też wysyłać błędy, więc nie ignorujcie tego. Teraz przechodzimy do handcama, czyli tutaj. Tu odsunę klawiaturę, żeby nie przeszkadzała. Mamy Arduino i kiedy wciśniemy przycisk, dioda się świeci. To jest w sumie wszystko w tym odcinku. Może no, zrobię następny odcinek, zrobimy coś ciekawszego z tą diodą, przyciskiem. Może dołożymy tu coś jeszcze, na przykład termometr. Zobaczymy.